Modernizacja ulicy Lwowskiej to jedna z największych inwestycji planowanych w najbliższym czasie w Tarnowie. Mówi się, że jesienią dwa tysiące osiemnastego roku pojedziemy już zupełnie nową ulicą. Wcześniej jednak kierowcy mierzyć się będą z utrudnieniami na remontowanym odcinku. Miasto nie zna jeszcze dokładnych założeń, jak przebiegać będzie ruch pojazdów podczas remontu.
Zakładamy, że nie będzie tam ruchu wahadłowego, że nie będzie tam jakichś czasowych ograniczeń w dojeździe, tylko przez cały czas dojazd i wyjazd ze szpitala będzie płynny. No, prawdopodobnie będzie to tak zrobione, że ruch cały zostanie poprowadzony jedną nitką jezdni. Mniej więcej tak jak to było zrobione przy ulicy Krakowskiej, gdzie samochody w dwie strony pojadą tym samym pasem, po to, żeby ta płynność tak długo jak to tylko możliwe i w takim zakresie jak to tylko możliwe była utrzymana.
Szpital sugeruje zmianę w projekcie modernizacji ulicy Lwowskiej. Mowa o rondzie, które miałoby powstać właśnie na wysokości wjazdu do nowego szpitala.
Nasz zespół wypracował, znaczy ma takie stanowisko zajął, że powinna, powinno być tu rondo, ponieważ są godziny, szczególnie gdy się kończy praca, prawda, to wtedy wiele osób wyjeżdża, pacjenci też no, no różnie wjeżdżają, odwiedzający i tak dalej. I w przypadku świateł tutaj są obawy odnoszone przez, przez nasz, naszych pracowników, że, że będą problemy, a rondo przy pomocy rondo, gdyby rondo zastosować, to by tego można uniknąć, ale jakieś tam są problemy, bo inna była koncepcja, inny projekt i nie wiem jak to, więc tutaj mamy obawy, jeśli chodzi o wyjazd ze szpitala.
Średnio na dobę na odcinku od wiaduktu do ronda przejeżdża blisko trzydzieści jeden tysięcy samochodów. Koszt inwestycji wyniesie niemal szesnaście milionów złotych.